Najpierw premier Tusk ogłosił, wydawałoby się, wesołą nowinę.
Przywracamy czasową kontrolę na granicy Polski z Niemcami i Polski z Litwą. Decyzja zapadła dziś, wejść, wejdzie w życie ze względów organizacyjnych w poniedziałek, siódmego lipca.
A potem głos zabrał kanclerz Niemiec Friedrich Merz i zapowiedział, że kontrole na granicy będą, a i owszem, ale wspólne, polsko-niemieckie.
Polnischen Regierung sprechen wir über gemeinsame Kontrollen im jeweiligen Grenzhinterland, also sowohl auf der deutschen Seite wie auch auf der polnischen Seite.
Rozmawiamy z polskim rządem o wspólnych kontrolach na odpowiednich terenach przygranicznych, zarówno po stronie niemieckiej, jak i po stronie polskiej. Mogę tylko powiedzieć, że istnieje bardzo bliska, bardzo koleżeńska i przyjazna współpraca między szefami rządów, to znaczy między Donaldem Tuskiem a mną, a także między ministrami spraw wewnętrznych, ponieważ chcemy wspólnie rozwiązać wspólny problem.
Und ich kann hier nur sagen, es gibt sowohl zwischen den Regierungschefs, also zwischen Donald Tusk und mir, als auch zwischen den Innenministern eine sehr enge, sehr kollegiale, freundschaftliche Kooperation, weil wir ein gemeinsames Problem gemeinsam lösen wollen.
Niemcy przez lata zapraszali do siebie migrantów, jednak przecenili swoje możliwości i postanowili, mówiąc brutalnie, pozbyć się problemu. Stąd część migrantów jest przerzucana przez niemieckie służby do Polski. W interesie niemieckich służb na pewno nie jest, aby do Polski migranci nie trafiali.
Jeśli potwierdzą się informacje, że kontrole na granicy będą realizowane przez wspólne polsko-niemieckie patrole, będzie to oznaczało, że wczorajsza deklaracja Tuska miała wymiar wyłącznie marketingowy.
Do tego Niemcy nałożyli kontrolę na granicy z Polską już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Donald Tusk na podobną decyzję musiał czekać niespełna dwa lata.
Wczoraj Donald Tusk przyznał, że mamy do czynienia z kryzysem, zapowiadając wprowadzenie kontroli granicznej, ale uwaga, od poniedziałku, a więc przyznał, że problem jest. Natomiast to, co zostało zaproponowane, to za późno i za mało.
Opinia publiczna od ponad roku dowiadywała się o nielegalnych migrantach przekraczających zachodnią granicę. Państwo przez ten cały czas jedynie pozorowało swoje działania i dlatego to obywatele musieli wziąć sprawy we własne ręce.
Ja bym chciał, żeby realnie Straż Graniczna i Policja uszczelniły naszą granicę, ale tego nie będzie bez decyzji politycznej. A Donald Tusk się zobowiązał kanclerzowi Niemiec, że się podzieli z nim tym problemem. W związku z tym teraz są tego konsekwencje.
I kiedy państwo ospale przygotowuje się do wznowienia kontroli na granicy, na miejscu są społecznicy, którzy pilnują ojczyzny. Nieważne, czy dzień, czy noc, kontrola trwa nieustannie.
Tutaj były wczoraj nasze patrole, praktycznie przez całą noc. Patrole polegały na przejściu, no i też czekaniu tam gdzieś. Osoby, które były w patrolach, czekały na, no, nasłuchując, tak, czy, czy coś się nie dzieje, czy ktoś nie przychodzi.
I choć rząd zapowiedział pozbycie się, cudzysłów, problemu w postaci ruchu obrony granic, to chętnych społeczników cały czas przybywa.
Oczywiście są miejscowi, ale przyjeżdżają ludzie tutaj, właśnie pan był, tak, oprowadzał ze Szczecinka, byli ze Świdwina, z Nowogardu, z Grudziądza pan przyjechał, także Taka mobilizacja jest wielka.
No ze Szczecinka, tak.
Społecznicy z ruchu obrony granic są przekonani, że kontrole na granicy, jak to zwykle bywa, są piękną inicjatywą, która może być niecnie wykorzystana. Chodzi o pozbycie się patriotów z granicy, o czym mówił już premier Tusk.
Ja uważam, że te kontrole będą służyły po to, żeby, żeby usunąć z granicy osoby, które do tej pory pilnowały tej granicy, czyli, czyli mieszkańcy, czyli obywateli.
Postawią tu kontrolę ze Straży Granicznej, Policji czy, nie wiem, żandarmerii, bo też takie były słowa o tym, no to myślę, że ludzie po prostu odpuszczą i przestaną się tu gromadzić, a my nie przestaniemy.
Wśród społeczników znajdują się również parlamentarzyści. Pomoc polityków w takich przypadkach zdaje się nieoceniona, ponieważ sejmowy immunitet jest jak gwarancja bezpieczeństwa.
Doprowadziliśmy do tego, że e, tych czarnoskórych e, migrantów, którzy już zaczęli się zachowywać e, agresywnie, mamy w Szczecinie około pięćdziesięciu, a nie mamy dwieście pięćdziesiąt.
Na dniach obecność na granicy zapowiedział premier Donald Tusk, czyli możemy się spodziewać powtórki z zeszłorocznej powodzi, kiedy szef rządu lansował się wśród ekspertów i kreował się na dobrego cara, który trzyma rękę na pulsie. Chociaż dla ludzi nie ma z tego większego pożytku. Paweł Błoch, Republika.